Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i dzisiaj zagramy sobie nową rodzinką wakacyjną, czyli ziomeczków wakacyjnych, oczywiście Sunglasses Speakerman, Beach Cameraman, widzowie Surfer TV Man oraz Titan Sandman, który jest no mega słaby, ale nim zagramy oczywiście. Do tego Santa TV, żeby była farma i gramy widzowie na Palm Paradise, bo jest to mapka taka podobna do wakacyjnej. Mamy tutaj palmy, wiecie, jest tak no totalnie takie lato, więc tutaj no zagramy sobie w tą mapę, ponieważ widzowie Sand Isles, no Isles, nie wiem, no nieważne. W każdym razie widzowie, ta nowa mapka z tymi tiki torczami, no jest nie do przejścia na pewno taką drużyną, bo po prostu są zbyt słabi, a mapa jest bardzo, ale to bardzo trudna, dlatego zagramy sobie tą rodzinką na Palm Paradise. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę i suba z dzwonem, widzowie. Przypominam, na razie nie podpisuję, także mam wyłączony mailbox i po prostu widzowie, no muszę nazbierać coiny, dlatego idę grać. Zostawcie łapeczkę raz jeszcze, widzowie, pamiętajcie o tej łapeczce, pamiętajcie o łapeczce, bo wtedy będzie na pewno lepszy odcineczek. I słuchajcie, zobaczymy, czy taka drużyna wakacyjna da sobie radę po prostu w gierce, bo jestem ciekaw, czy Nightmare'a będą w stanie przejść. Raczej tak, bo Surfer TV Man jest mega OP. Jeżeli chodzi, widzowie, o tą legendę, to naprawdę jestem mega z niej zadowolony. Jak chodzi o tego Surfera TV Mana, to naprawdę, widzowie, jest to bardzo, bardzo dobra postać. No w porównaniu z tym mitykiem, to widzowie totalnie, totalnie mega dobra legenda. Dawno nie było legendy w sumie, takiej dobrej, żeby nawet przewyższyła tutaj mityka, no i widzowie w końcu się stało. No się doczekałem, bo wiecie, znaczy doczekałem, no bo ja tak zawsze mówiłem, że legendy dobrej nie ma, że zawsze te mityczki i tak dalej, no i wykrakałem widzowie, bo teraz Titan Sandman jest mega słaby. Patrzcie, jakie łapy ma długie, chłop ma takie łapy długie, a nic z tymi łapami nie robi. To jest najdziwniejsze, to jest najbardziej tutaj dziwne z tego wszystkiego. I widzowie, myślę, że na początku zrobimy sobie, chociaż tak, wiecie co, tak pomyślałem, że beach kamerka, ale raczej nie, wiecie co, potrzebujemy na początku postawić surfera TV Mana, żeby ziomek tam robił, no, zadymę wodną, żeby po prostu tutaj surfował i te wszystkie początkowe toilety po prostu porozwalał, bo to, no, jest nam potrzebne. Potrzebujemy od razu postawić legendę, oczywiście tego beach cameramana też postawimy, bo jeszcze go nie testowałem na maksymalnym poziomie, także widzowie, na spokojnie, na pewno wszystko tutaj zrobię, postawię, tylko wiecie, no kwestia tego, żeby na początku się, wiecie, no jakkolwiek wybronić. Dodatkowo mamy tego Sunglasses Speakermana, patrzcie, jaki ziomek ma gwiazdki, nie no ja nie mogę, ale on ma chillerę, widzowie. Totalny, totalny luz ma. Jakby tutaj, zobaczcie, że jest to ciekawe, bo Speakermani zawsze mają obszarówkę, zawsze to AOE występowało, zwłaszcza na eventach u Speakermana, u najsłabszej postaci, bo często ten Speakerman był taką najsłabszą postacią, no ale miał coś takiego obszarowego, tak, że bił sobie obszarowo i w ogóle. Tymczasem, widzowie, tutaj mamy totalnie zwyklaka chciałem powiedzieć.
Zwykłego, widzowie, Sunglass Speakermana, który ma tylko taki atak, że no bije w jednego ziomka, tak? Więc tutaj, widzowie, no nie wygląda to jakoś przepotężnie, ale na pewno przepotężnie wygląda Surfer TV Man, widzowie. Tutaj to już nie jest zwyklak, to już jest naprawdę przepotężna legenda, która już od samego początku, zobaczcie, ma takie cooldowny, że naprawdę bardzo fajnie się nim gra. No tak jak mówię, tutaj mega mi się podoba ten surfer. Patrzcie, jaki on jest w ogóle totalnym sigmą, nie? No ziomek lata sobie na fali wody, która cały czas za nim podąża. Czaicie, to jest taki surfer, że to za nim podążają fale, widzowie. To jest po prostu niesamowicie dobry surfer, potężny ziomeczek, naprawdę, bardzo fajnie to wygląda, bardzo dobrze się tym gra i serio to nam wykieruje giereczkę na początku, totalnie. Moim zdaniem, no tutaj wiecie, Surfer TV Man carry, nie? No nie inaczej, na pewno nie inaczej. No i słuchajcie, możemy też postawić Sunglasses Speakermana, ale raczej tego nie zrobimy. Na razie na spokojnie ogarniemy sobie, wiecie, tutaj jakkolwiek tego surfera. Czy ten surfer w ogóle tutaj rozwali te small toilety? Bo mamy lekką lipę, panie surfer, co pan robisz? Nie, no ja nie mogę, przepuścił je, widzowie. Niedobrze, ale w sumie te small toilety, no to wiadomo, zawsze gdzieś tam przejdą. Ale tak, potrzebujemy na pewno, widzowie, zrobić jeszcze Santę. I za chwilkę ulepszymy tego surfera chyba, wiecie? Będzie miał większego range'a, tego walk range'a, walk speeda, także to już całkiem fajnie powinno wyglądać. Czy on tak podskoczył śmiesznie? Nie wiem, ta fala go tak wybiła. Nie wiem, dlaczego czasami on leci tutaj i bije boss toileta. Tak jest z tymi postaciami, że niekiedy się tak po prostu zastopują na przykład, słuchajcie, boss toilecie i zamiast bić te tutaj z początku, a ma firsta ustawionego, no to robi właśnie takie dziwne akcje. Ja tego nie rozumiem, no ale tak czasami jest, widzowie. Dobra, ulepszyłem ziomka, tego surfera i przy okazji, dlatego ten odcinek jest fajny, widzowie, bo w końcu nie sprawdziliśmy na maksymalnych poziomach tych wszystkich postaci. Czy wiedzieliście, że na Bloxboom możecie kupić sobie jednostki w TTD i bot wam je dostarczy, robiąc z wami automatyczny trade? Pamiętajcie, widzowie, że jeżeli nie dotarła do was postać, to napiszcie na support na stronie, macie tutaj taki przycisk, jest on całodobowy i na pewno wam pomogą. Dzięki czemu macie pewność, że na 100% dostaniecie to, co kupiliście. Jak to zrobić? Klikamy register, najlepiej wybrać pierwszą opcję, czyli Robloxa, wchodzicie w store, Toilet Tower Defense i kupujecie na przykład Leprechaun Cameramana. Z kodem MEREZ macie aż 10% zniżki, więc pamiętajcie, by go zawsze sobie wpisać. Możecie wybrać płatność kartą albo opcję poniżej i zapłacić na przykład blikiem. Po opłacie wystarczy wcisnąć przycisk wyświetlony na stronie, dołączycie wtedy na serwer z botem, bot ten wyśle wam zaproszenie do trade i przekaże wam zakupiony na stronie itemek. Boom, gotowe. Prócz Titana Sandmana, widzowie, ale Titan Sandman, no jak dobrze widzieliśmy, jak sobie sprawdziliśmy, no lepiej było nie sprawdzać, bo jest tak słaby, że ja nie wiem, widzowie, naprawdę, jest to dość słabo zrobione, niestety. I teraz tak, potrzebujemy tego ziomka tu postawić, bo mimo że jest słaby, to jednak przytankuje nam wszystkie te, widzowie, nadchodzące tutaj toalety i też się przyda, także faktycznie, jeżeli będzie jakaś drużynka i będzie w tej drużynie ten ziomeczek, no to wtedy się przyda, pewnie. Ja, widzowie, jak najbardziej jestem za tym i on nie jest taki tam, no najgorszy, że totalnie najgorszy, ale trzeba z czymś innym grać tego ziomka, więc i tak jest słaby, no ale widzowie, w takim wydaniu całkiem spoko to wygląda. Jak widzicie, ten surfer Totalnie ładnie tutaj wygląda. Patrzcie, jak on jeździ. Zróbmy mu kolejny poziom. Teraz ma niebieską deskę, okej. Range'a ma ogromnego, jak widzicie. Naprawdę ma całkiem, całkiem, jak na legendę. Przypominam, to jest legenda. To nie jest, widzowie, mityk, a ma 50 walk range'a. 18 walk speeda to jest bardzo dużo i 0,2 cooldowny cały czas, bardzo ładnie to wygląda. On ciągle jest mega szybki, także to jest to taka postać, że jak ją postawimy, to ona nam totalnie oddaje, bo po prostu szybciutko chodzi, nie? Już od samego początku. To nie jest tak, że musimy go ulepszyć tam na trzeci, czwarty poziom i cooldowny mu zejdą. Oczywiście jakbym dodał tutaj DJ-a TV, no to byłoby jeszcze lepiej, ale wiecie, ja tak nie sprawdzam z DJ-em, jak już będą jakieś kolejne odcineczki, to wiadomo, no z DJ-em też można pograć, ale raczej jak jest rodzinka, to sprawdzamy, jakie ma możliwości bez DJ-a, bez tych boostów, no i tak sobie ostatnio postanowiłem. Mam nadzieję, że wam się to podoba, takie postanowienie, że wiecie, DJ-a nie używamy już od początku samego, tylko na razie gramy sobie postaciami, żeby sprawdzić, jak te postacie są dobre tak realnie, żeby tu nie było, że DJ je wzmacnia na tyle, że są zbyt OP i wtedy się okazuje, że bez DJ-a nie da się tak naprawdę tym grać. Wiecie, o co chodzi, więc po prostu to lepiej tutaj, widzowie, mam wrażenie, że to lepiej będzie wychodziło. Takie testy bardziej tych rodzinek właśnie, żeby zobaczyć, jak sobie radzą same. I teraz ten surfer, uwaga, bo on zmienia deski. Jakby ktoś jeszcze nie zauważył, to on zmienia kolory desek i te deski biją, widzowie, po prostu więcej. Znaczy, no po prostu on bije więcej, no bo zmienia się w lepszego surfera. I co ciekawe, naprawdę, jak na moje, ma bardzo duże obrażenia. Przypomnijmy też, uwaga, bo to jest ważne, to jest naprawdę, widzowie, ważne, że ziomeczek ma, widzowie, no, w sensie on jest postacią movable, czyli taką, której nie można zestunować. Co to oznacza, widzowie? Że to jest po prostu perfekcyjna postać. No mówiąc krótko, Surfer TV Man nie może dostać stuna, czyli nie musimy się martwić, nie musimy dawać Reaper Drona, nie musimy no, po prostu nad nim myśleć, nad nim, co tam mu się stanie, czy cokolwiek mu się stanie, no bo nic mu się nie stanie, widzowie. Po prostu ten Surfer TV Man będzie totalnie, totalnie tutaj wszystko, wiecie, rozwalał. Patrzcie, kolejny poziom maksymalny. Ziomek ma teraz deskę fioletową, najszybszy napęd, widzowie. Patrzcie, jaki napęd chłop ma, jak leci. I naprawdę, walk range, znaczy walk speed 25 to jest bardzo dużo. Walk range'a 60, widzowie, eksplozję jeszcze powoduje. Mamy bardzo szybki atak i 20, nie, nie 20, 30 tysięcy obrażeń ma na sekundę. Ma do tego, widzowie, no jest postacią movable, jak mówiłem, czyli sobie chodzi i to naprawdę, widzowie, mega, mega OP jest. Jeżeli chodzi o tą legendę, to mega jestem zadowolony, bo naprawdę jest to legenda, którą możecie sobie na spokojnie grać i mieć taką przyjemność z grania. To jest serio mega dobra postać i w końcu go ulepszyłem na maksymalny poziom, dlatego właśnie chciałem zagrać taką rodzinką, no bo w końcu tego maksymalnego poziomu nie zrobiłem nigdy, nie? Więc tutaj <laughs> fajnie będzie to zrobić. Znaczy już zrobiliśmy maksymalny.
I teraz tak, widzowie, mamy beach kamerkę. Oczywiście tutaj ten ziomek będzie miał małe problemy, no w postaci, słuchajcie, tego, że będzie dostawał stuny, ale tą piłką coś porzuca. On ogólnie rzuca piłką co 3 sekundy, no i tutaj, jeżeli rzuci tą piłeczką za 30 tysięcy obrażeń, uwaga, to jest bardzo dużo, to też jest postać, która, nawet ta postać jest bardziej, widzowie, pomocna od Titana Sandmana. No umówmy się, ziomek rzuca co 3 sekundy, okej, to jest długo, ale jakby użyć DJ-a TV, to byłoby o wiele szybciej, ale nawet nie patrząc na tego DJ-a TV, to ziomek rzuca piłą za 30 tysięcy obrażeń, ma całkiem spory range, także no generalnie, widzowie, fajny, bardzo fajny taki kamerka. No wiadomo, że on nie będzie jakiś mega OP, ale jest fajny, moim zdaniem jest naprawdę fajny. Ulepszmy sunglasses Speakermana. Ej, dobra, on jednak ma jakąś obszarówkę, tak? Naprawdę? Ej, co jest w ogóle? Dobra, myślałem, wiecie co, naprawdę myślałem, że jak mamy sunglasses Speakermana, nie ma tutaj dopisane AOE, no to nie będzie miał obszarówki, a ziomek nagle tutaj bije obszarowo. Zobaczcie, na maksymalnym poziomie pojawiła się obszarówka. Jeszcze raz wam pokażę, dajemy zioma i tak, na drugim nic. I tutaj patrzcie, zabieramy obrażenia i chłop dostaje obszarówkę. No chyba tak to działa, tak to przynajmniej wygląda. Dajemy oczywiście kolejnego surfera, widzowie, bo surfer to jest życie, widzowie. To jest najlepsza postać, jaką grałem. Naprawdę, jest tak mega fun to play, jest tak przyjemna do grania, że ja po prostu jestem w szoku, że ziomek jest aż tak dobry. Naprawdę, mega przyjemnie się tym gra. Damy oczywiście tutaj ziomka naszego zamku piaskowego. Dobra, zróbmy tak, zróbmy tak. No i mamy, widzowie, dwóch takich Titanów Sandmanów. Myślę, że nawet dodamy tutaj jeszcze jednego, bo czemu nie? No i w tym momencie, widzowie, mamy dwie bardzo szybkie deski surfingowe. No zobaczcie, naprawdę ten Surfing TV Man, znaczy Surfer TV Man, totalnie, widzowie, robi co chce. No po prostu takie mutanty dojeżdża, lata na tych taflach, na tych falach, no nie wiem, na tych falach po prostu wodnych, no wodnych, wiadomo, że wodnych. Więc słuchajcie, no bardzo fajnie to wygląda. Bardzo mocno to wygląda, że on jest naprawdę taki mega dobry, także ta drużynka, widzowie, wakacyjna mocno zyskuje dzięki surferowi, bo jest movable, czyli nie da się go zestunować, po prostu nawala we wszystko, no jest mega potężny, pokazuje swoją dominację, no jest sigieme'ką, nie? Totalna sigma, jeżeli chodzi o surfera TV Mana. No i tutaj ratuje tą drużynę przed powiedzeniem, że jest mega słaba, wiecie, że w ogóle cały zestaw postaci jest słaby, to ratuje, bo naprawdę dobrze to wygląda. Dobrze to działa i surfer no mega tutaj potrzebuje tą drużynkę, żeby dobrze to szło. Totalnie. Dobra, damy kolejnego, widzowie, tylko czy ja dam radę go dodać? Dobra, dodałem. Kolejny na tafli lata, widzowie. Kolejny na falach tutaj się przenosi. No oczywiście tych ulepszeń nie ma dużo. Jest tani w ulepszeniu, a słuchajcie, naprawdę jest mega efektywny, także to, że wiecie, taniutki w ulepszeniu nie znaczy, że słaby. Naprawdę jest bardzo dobrą postacią. Nawet bym powiedział, że to jest jedna z najlepszych legend ostatnio. Naprawdę, totalnie, totalnie fajnie się tym gra. Jak widzicie, widzowie, mamy już ulepszone wszystko. Mamy masywne, tutaj potężne, widzowie, zamki z piasku. Zobaczcie, po milion HP. Pięknie tutaj sobie stoją. Mamy potężnego sunglasses Speakermana, który tutaj, wiecie, pilnuje, gdyby coś przeszło. No i Beach Kamerkę, który może sobie plażową piłeczką rzucić. Dodatkowo, widzowie, mamy oczywiście naszych surferów, którzy się tutaj, no, połączyli w sumie.
I patrzcie, to wygląda, jakby było, nie wiem, maksymalnie dwóch, ale uwierzcie mi, w tej tutaj, widzowie, potężnej fali jest co najmniej pięciu, jak nie sześciu, nie? Totalnie, widzowie, mega dobrze się tym gra. Mamy 45 wave'ik i tak jak mówiłem, mamy nawet tutaj pieniądze, słuchajcie, gdyby coś tam się działo, żeby coś przenieść. Mamy, słuchajcie, naprawdę, naprawdę dobrą giereczkę i totalnie to oddaję. W momencie, kiedy patrzę na tego surfera, no to surfer, widzowie, robi całą giereczkę. Gdyby coś nie wyszło, to oczywiście tutaj zamek z piasku to zatrzyma. Ewentualnie ta piłka plażowa uderzy za 30 tysięcy, to też zawsze coś zrobi, wiecie, naprawdę dobrze to wygląda. Dodatkowo, no wiecie, najbardziej przeważa tutaj to, że ona jest postacią, w sensie, że surfer jest postacią movable, czyli jest takim Spider TV, takim, wiecie, Scientist Mechem, no naprawdę, to mega dużo daje, że ona nie może zostać zestunowana, to to jest naprawdę mega mocne. Ja uwielbiam postacie poruszające się po mapie, bo no totalnie nie trzeba się przejmować tym stunem. Co prawda jeszcze nie było takiej postaci, która byłaby tak OP jak niektórzy Titani, albo jakiś Ultimate, ale wiecie, to generalnie to jest, widzowie, legenda, movable legenda, co ciekawe. Często były te postacie poruszające się jako ekskluzywy, a tutaj, widzowie, nie ma ekskluzywa, tylko legenda po prostu z eventu i to mega łatwa do zdobycia, no bo słuchajcie, mamy na nią z luck boostem nawet 30%, więc naprawdę każdy z was może mieć takiego surfera. Ja myślę, że totalnie, wiecie, bez jakichś większych problemów jesteście w stanie sobie ogarnąć takiego surfera. Totalnie. Weźmy może Sunglasses Speakermana, przerzućmy na surfera i będzie więcej obrażeń, widzowie. Musimy to zrobić. Wiem, że ten Sunglasses by tutaj, no wiecie, do rodzinki był i by siedział, ale już jego czas minął. Na początku był ok, teraz, widzowie, bardziej w surfera lecimy. Oczywiście piłka plażowa ze splash damage, czyli bije po prostu kilku naraz. Może być, nadal może być. Wydaje mi się, że będzie spoko. UFO toilety, widzowie, Massive Buzzsaw Owen. Mamy tutaj potężne toalety, które totalnie potężnie są rozwalane przez tutaj te fale wody. No przecież to jest niesamowite. Totalnie powiem wam, że jak patrzę na surfera, to widzę i czuję taki vibik wakacyjny, nie? Serio, mega jest fajny, bardzo dobry i powiem wam, że wow, no ja jestem w szoku, jak on bardzo dobrze sobie działa, wiecie? Totalnie tutaj, jak widzicie, oddaję. Bardziej od mityczka Titana Sandmana, tego jestem pewien.